Cześć, witajcie w kolejnym vlogu z Wietnamu. Jesteśmy nadal w Vung Tau i dzisiaj jest pierwszy dzień, w którym zaczynamy zwiedzanie. Jestem teraz już przy pierwszym miejscu, które warto tutaj zobaczyć. To jest chyba kościół katolicki, ale taki dosyć ładny, w ładnym stylu zbudowany, a poza tym obok niego na takim wzgórzu jest jeszcze pomnik, statua, który jest też całkiem no taką troszkę ikoną jakby górze. Jestem w restauracji. Trzeba w końcu zacząć dzień od śniadania, mimo że już jest około 11:30, a restauracja jest nad morzem i za mną jest ładny widok na morze. Zaczynamy. Dwie takie porcje nudli oraz dwie kawy to koszt 23 zł w tej restauracji, czyli dosyć tanio. Bardzo tanio nawet. Poza tym jeszcze nie mówiłem, ale Wietnam jest jednym z największych na świecie producentów kawy, chyba drugim po Brazylii, więc kawa tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo popularna i kawiarni jest co niemiara, jest tego naprawdę bardzo dużo na każdym rogu, dosłownie w każdym miejscu w Wietnamie to jest. Natomiast ten kościół nazywa się Duc Me Bai Dao i poza tym, że to jest kościół, jest tutaj jeszcze jakiś, nie wiem, to wygląda jak ośrodek wypoczynkowy, ale tutaj chyba może mieszkają księża, czy ktoś, kto tutaj sprawuje jakieś obrządki. Poza tym jest jeszcze jedna kapliczka, gdzieś tam z tamtej strony. No i jest dużo zieleni, więc jest fajnie tutaj przyjść i trochę sobie spędzić czasu. Tutaj jest cienia dużo, można odpocząć, można oczywiście wejść na to wzgórze i zobaczyć widok z góry. Na samą górę można też wejść tego wzgórza, nie tylko tam, gdzie jest posąg Matki Boskiej z rozpostartymi ramionami, ale także wejść na samą górę. Jak się wchodzi na górę, to widzicie, tutaj są pomniki drogi krzyżowej, więc prawdopodobnie tutaj, znaczy na pewno tutaj właśnie jest odprawiana droga krzyżowa z tego kościoła właśnie. Więc też można się poczuć jak Jezus, wchodząc na górę, niosąc krzyż. No i na szczycie wzgórza jest też wielki krzyż, który właśnie symbolizuje ten, do którego został ukrzyżowany Jezus. No ale chodźmy. Jest bardzo gorąco, ze 30 stopni, więc pot zaczyna ściekać, ale jakoś dojdziemy do końca.
No i to już jest prawie sam szczyt, dosłownie tam jeszcze parę metrów w górę można wejść, ale jestem teraz już tutaj przy miejscu, gdzie jest największy krzyż tutaj na tym wzgórzu. No i widok jest nawet spoko, chociaż trochę tutaj jest drzew i te drzewa zasłaniają, a więc nie jest może najlepszy, ale jest w porządku. Przejdę się jeszcze kilka kroków tam w górę i może będzie stamtąd jeszcze lepszy widok. No a potem trzeba schodzić już w kierunku centrum miasta do skutera i jechać do drugiego miejsca. Oj nie, a jeszcze trzeba do kościoła pójść, a potem dopiero jechać do drugiego miejsca. Podoba mi się koncepcja tych ławeczek, które są tutaj tak rozsiane po całym tym kompleksie. Na przykład tutaj idealnie pod statuą tej Matki Boskiej można sobie usiąść i popatrzeć się na nią i pomodlić się. Tak postawili tych ławeczek tak całkiem sporo. Nie wiem, kto tutaj przychodzi i przez jaki czas one są zajęte, ale tworzy to no, ładny taki wystrój. Kolejnym ciekawym punktem, położonym około 7 km od poprzedniego miejsca, jest Pagoda Trzech Klejnotów, Three Jewels Pagoda. Jest to świątynia buddyjska, ale jest znana bardziej pod inną nazwą, pod nazwą Pagody Małp, Małpiej Pagody, bo tutaj wokół niej kręci się bardzo dużo małp. Te małpy są na każdym kroku dosłownie tutaj. Jedna jest taka nawet bardzo blisko, że można sobie z nią zrobić selfie. Ale jakoś nie chce jeść, nie bierze żadnego jedzenia. Rozejrzyjmy się więc po pagodzie, poróbmy trochę zdjęć małpom, a potem dalej można jechać. Poza tym ta pagoda mieści się też na górze, ale nie na szczycie góry, bo do szczytu góry jest jeszcze trochę, a na szczycie góry jest park rozrywki, jeden z takich najbardziej znanych tutaj w tej prowincji, w tym mieście.
Na szczyt tego wzgórza, gdzie jest chyba ten park, tam na górze wiedzie też kolejka linowa, jakiś cable car. Tylko że on jedzie od samego dołu, a teraz jesteśmy już w połowie tej góry, więc nie możemy się nim wybrać. Ale zaraz pojedziemy do kolejnego miejsca, jeszcze jest dużo w scenariuszu na dzisiaj rozpisane. Kolejnym ciekawym miejscem jest Dom do góry nogami, gdzie można sobie przyjść i porobić zdjęcia takie dosyć ciekawie wyglądające, które no właśnie wyglądałyby, jakby się stało gdzieś na suficie. Tutaj za wstęp płaci się 10 zł, 50 tysięcy dongów. No i można sobie tutaj pochodzić nieźle. Jest tutaj w sumie kilka pokoi, kilka pięter, chyba ze 3. No i na ścianach przykładowo są różnego rodzaju zdjęcia powieszone, zrobione przez innych ludzi, które trochę podpowiadają, co tutaj dokładnie można fotografować i w jaki sposób się ustawić. Ogólnie jest spoko. To miejsce jest też normalną kawiarnią, więc można sobie tutaj zamówić kawę, usiąść i wypić. Ale teraz pójdziemy gdzie indziej, do kolejnego miejsca, do kościoła, drugiego już kościoła dzisiaj. To jest właśnie Vung Tau Church, kościół w Vung Tau. Nie wiem, czy najważniejszy, no skoro się nazywa tak jak miasto, więc chyba tak. Natomiast nie jest największy, bo ten wcześniejszy był większy. Poza tym ten stoi zamknięty dzisiaj i według Google jest otwarty tylko 3 razy dziennie po godzinie, czyli chyba tylko na msze jest otwierany. Tak normalnie nie można sobie z ulicy wejść do niego i zobaczyć, co tam jest w środku. No ale przejdźmy się wokół niego, zobaczmy, co tutaj jest i jedziemy dalej potem. A to już jest plaża, dosłownie 200-300 metrów od tego kościółka jest taka ładna promenada nad morzem, gdzie sporo ludzi sobie spaceruje. Teraz jest godzina 15, już dochodzi, więc słońce no, jest jeszcze dosyć mocne. Nazywa się ta plaża plażą przednią i jest tutaj nawet kąpielisko, ludzie sobie pływają normalnie w morzu i jest ich całkiem sporo więcej niż w Tajlandii do tej pory. To znaczy z tego, co widziałem w Tajlandii, tam na wyspie Koh Lan. No a fajnie jest w sumie, spoko, spoko jest, ładna pogoda, jest słonecznie. No i przejdźmy się trochę tą promenadą i zobaczmy plażę z bliższa.
Trochę dalej jest największy w mieście targ z owocami morza. Nie jest on jakiś ogromny, ale na pewno są tutaj świeże ryby, świeże kraby, homary i innego rodzaju zwierzęta, które sobie pływają w morzu. Tutaj można je kupić, no i jak widać ruch uliczny jest całkiem spory. Nie tylko uliczny, bo także sporo ludzi na piechotę tutaj chodzi i kupuje te różnego rodzaju owoce morza. Kolejne miejsce to jest świątynia wielorybia, tak się nazywa The Whale Temple, chociaż jest troszkę taka mała i spodziewałem się po niej więcej. A jest tylko jeden główny budynek świątyni, w którym właściwie nic nie ma, jest taka, no po prostu wygląda jak świątynia w środku, świątynia buddyjska. I jest drugi budynek, w którym jest posąg czy rzeźba wieloryba. No i to wszystko. Minuta i można lecieć dalej. Teraz kierujemy się znowu na plażę, tylko że na drugą plażę, inną plażę miejską. Zobaczymy, czy tam jest więcej ludzi. A to już jest Bai Sau, czyli plaża, jak to się mówi, plaża tylna, back beach. A jak widać, skuterów tutaj jest od groma, wszystkie parkingi są właściwie przepełnione, no ale tutaj się wjeżdża, dostaje się specjalny taki bilecik przy wjeździe i potem z nim się wyjeżdża, opłacając postój. Przejdźmy się teraz po plaży. Tutaj na tej plaży to dopiero ludzi jest od groma, naprawdę jest, no tłumy są po prostu, niczym gdzieś w Europie. Tak tyle aż ludzi się w Wietnamie chyba nie spodziewałem na plaży. No ale cóż, to jest podobno miasto numer 1, jeśli chodzi o bliskość do Saigonu, no i tuż przy samym morzu, więc chyba nic dziwnego, że jednak tyle jest tutaj ludzi, zwłaszcza w dzień świąteczny.
Tutaj na plaży jest sporo różnych stoliczków porozstawianych przez sprzedawców, którzy po prostu prowadzą swoje restauracje, tak jakby. Znaczy restauracje, nie są restauracje, tylko takie mini barki, gdzie można sobie usiąść i zamówić jakąś kolę, czy jakiegoś kokosa wypić, czy no jakikolwiek inny napój sobie spożyć. No i przy okazji ma się oczywiście miejsca siedzące na takiej plaży, więc jak ktoś idzie popływać, no to może z takiego miejsca to zrobić. A ceny też są dosyć okazjonalne. Taki kokos kosztuje chyba z 8 zł, a zwykły Red Bull chyba 2 zł. Jakoś bardzo mało. Robi się już powoli teraz wieczór, trzeba iść na jakiś obiad. Chodźmy. Z tego też miejsca też się pożegnam. To był pierwszy, właściwie drugi dzień w Vung Tau. A dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym vlogu z Wietnamu, z tego samego miejsca. Jeszcze jest kilka ciekawych tutaj obiektów do zobaczenia, ale to już będzie kolejnym razem. Cześć!